Siema, w tym odcinku pokażę takie karty, które mam z zeszłego sezonu i za które tak w ogóle się chcę wymieniać. I tak, no to zacznijmy od Andresa Iniesty z FC Barcelona. Pinto, Jack, Lewandowski, Santana, bazowe karty, chyba dwie tylko, Ibrahim, Lars, Liseu, to jest karta Fans Favori i Manuel i Joaquin, nie wiem dokładnie jak to się mówi, Wiktor. To jest bardzo ze starej edycji karta. Z Walencji Tino i z Malagi ten sam. Tutaj są karty Manchester, Ajax, nie wiem, Napoli, Napoli, Manchester, Olimpi, AC Milan, Arsenal, Olympiakos, Real Madrid i Juventus. To wszystkie karty i chciałbym wam właśnie w tym jeszcze odcinku, jak się uda, pokazać mój album na naklejki. To jest takie coś. To właśnie to. Właśnie myślę, żeby się zamienić albo to sprzedać. Tu nic nie ma, puste, tylko kilka tam jest. Na przykład tutaj. Coś wklejone. To. Z tymi kartami to chyba nie wiem. Myślę, żeby je wysłać youtuberowi. Ja już wiem jakiemu. Tak myślę. Właśnie. I nie wiem. Jeszcze pomyślę i wyślę. Właśnie nie wiem, czy mu się spodoba. Może jeszcze jakieś wyślę. Pomyślę i w następnym filmie powiem już jakie karty. No to siemka.